Dobrze, że kliknąłeś ten film, bo to, co teraz usłyszysz, kompletnie odmieni twoje życie. Co jeśli powiem ci, że oglądanie filmów na pomarańczowej platformie i tarmoszenie twojego rumaka nie tylko odbiera ci energię, ale sprawia, że kobiety przestają cię postrzegać jako atrakcyjnego faceta? Masturbacja. Coś, co wielu facetów traktuje jako codzienność, jest jednym z największych wrogów twojej męskości. Ale kiedy z tym skończysz, stanie się coś, czego się nie spodziewasz. Oglądaj do końca, bo zmienię twoje życie, jeśli mnie posłuchasz. Jak masturbacja niszczy twoją męskość? Na pierwszy rzut oka może wydawać się nieszkodliwa, ale prawda jest brutalna. Kiedy oddajesz się temu nawykowi regularnie, twój poziom testosteronu spada, a razem z nim twoja motywacja, siła woli i energia do działania. Nieświadomie stajesz się słabszą wersją siebie. Jesteś mniej pewny siebie, mniej zdeterminowany, a twoje ciało przyzwyczaja się do szybkich, sztucznych nagród zamiast do prawdziwego zdobywania i dominowania w świecie. I to właśnie dlatego kobiety cię nie zauważają. Wyczuwają, że brakuje ci tej wewnętrznej iskry, tej surowej męskiej energii, która przyciąga je na poziomie podświadomym. Zaufaj mi. Co się stanie, gdy przestaniesz? Teraz najlepsza część. Zrezygnujesz z masturbacji i filmów, a zobaczysz zmiany, które naprawdę cię zaskoczą. To jakbyś aktywował magnes na kobiety. Nie musisz mi wierzyć, sprawdź to sam. Wytrzymaj choćby tydzień. Zauważysz więcej energii i motywacji. Nagle zaczniesz odczuwać ogromny przypływ siły. Chce ci się działać, realizować cele, ruszyć w świat i walczyć o swoje. To jeszcze nic, bo czeka cię mocniejsza aura i pewność siebie. Kobiety wyczuwają mężczyzn, którzy kontrolują swoją energię. Będziesz patrzył ludziom prosto w oczy, mówił pewnym głosem i podświadomie budził szacunek. A do tego większa atrakcyjność dla kobiet. Twój organizm zaczyna produkować więcej testosteronu. Twoje ciało staje się bardziej męskie, a twoja mowa ciała zmienia się na bardziej dominującą. Bonusowo również otrzymujesz lepszą kontrolę nad sobą i swoimi pragnieniami. Już nie działasz jak niewolnik swoich impulsów. To ty kontrolujesz siebie, swoje życie i swoje decyzje. I to właśnie to sprawia, że kobiety zaczynają na ciebie patrzeć inaczej. Za tę wytrwałość świat nagrodzi cię toną partnerek, jeśli tego sobie życzysz. A teraz powiem ci, jak zerwać z nałogiem głaskania rumaka raz na zawsze. Numer jeden. Usuń wszystkie pokusy. Pozbądź się dostępu do treści, które ciągną cię w dół. Przestań obserwować profile, które cię rozpraszają. Zamiast tego zasubskrybuj mój. Numer dwa. Zajmij się czymś konstruktywnym. Trening, rozwój osobisty, hobby. To musi być coś, co daje ci prawdziwą satysfakcję. Numer trzy.
Pamiętaj, po co to robisz. Pomyśl, ile wspaniałych kobiet możesz mieć, jak wspaniałe rzeczy możesz osiągnąć dzięki tej energii. Jeśli magia istnieje, to właśnie ona. Sprawdź to sam. Numer cztery. Otaczaj się mężczyznami, którzy myślą jak ty. Jeśli twój krąg znajomych wspiera cię w byciu lepszym facetem, jest ci łatwiej trzymać kurs. Stworzymy tu razem społeczność. Sam zobaczysz. Numer pięć. Wybacz sobie potknięcia i powróć do swojego celu. Nie chodzi o to, ile razy się potkniesz, tylko czy za każdym razem się podniesiesz i ruszysz dalej. I to by było na tyle. Subskrybuj kanał Władza Uwodzenia. Kolejne odcinki już w drodze. Pamiętaj, prawdziwa męskość zaczyna się od kontroli, a kontrola zaczyna się teraz. Powodzenia.